Odcinek Suwałki-Budzisko, który jest budowany w zasadzie od wiosny 2020 roku, będzie oddany do użytku, znaczy oddany do ruchu jeszcze w tym roku. Prawdopodobnie w grudniu powinny ruszyć pierwsze pojazdy tą trasą. Tutaj pojawiły się różnego rodzaju problemy wynikające na przykład z transportu kruszyw i to rzutowało na tempo układania nawierzchni w ciągu głównym. Zaawansowanie prac jest już rzędu 90%. Szereg obiektów jest już, ma nawet decyzję o użytkowaniu. Natomiast no, inwestycja jest jak gdyby praktycznie zgodna z harmonogramem. Kierowcy otrzymają dwujezdniową drogę ekspresową o nawierzchni z betonu cementowego na długości 24 km, 24 km nawet z małym haczykiem, kończącą się w Budzisku na granicy z Litwą. Wartość kontraktu to jest przeszło miliard złotych, z tym, że ostatnimi czas w związku z nowymi przepisami jest oczywiście waloryzacja. To oznacza, że do 10% wartość kontraktu może wzrosnąć. Jeśli chodzi o zakończenie wszystkich prac i całego kontraktu, to tak, będzie to kwiecień przyszłego roku. Natomiast przejezdność, czyli dostępność drogi kierowcom, osiągniemy na pewno w tym roku, prawdopodobnie w grudniu, wcześniej raczej będzie trudno. To znaczy już na ciągu głównym to ograniczenie raczej nie będzie. To już będzie normalnie przygotowany ciąg główny do ruchu samochodów osobowych, ciężarowych i autobusów.
Zaawansowanie prac wynosi już około 90%. Kończymy roboty nawierzchniowe na ciągu głównym. Także szacujemy, że z końcem października powinniśmy te prace skończyć. Również trwają prace bitumiczne na wszystkich drogach serwisowych obsługujących. Także no i trwają roboty wykończeniowe, czyli montaż oznakowania pionowego, malowanie oznakowania poziomego, plus wszystkie prace brukarskie. Także no, prace są już bardzo zaawansowane i wszystko zmierza ku końcowi. Mieliśmy bardzo duże niespodzianki praktycznie od samego początku. No, warunki gruntowe tutaj były bardzo trudne. Na potrzeby tej budowy zabiliśmy ponad 150 km samych pali, aby wzmocnić grunt. No, sam okres był bardzo trudny, tak, jeżeli chodzi o czas budowania. Najpierw pandemia, potem wybuch wojny na Ukrainie, także no, wiele przeciwności na tej budowie było. Jest bardzo piękny odcinek, naprawdę największy wykop, zresztą za nami tam kawałek dalej ma 20 metrów głębokości. Wbrew pozorom nie są to góry, ale są góry i doliny, że te skarpy nasypów mają po 20 parę metrów, także piękny, malowniczy odcinek.
Potwierdzam, bardzo mocno dał nam się we znaki. Do dnia dzisiejszego mieliśmy tak naprawdę problem z materiałami, też nawierzchnia betonowa po części była z tego tytułu opóźniona, gdyż był problem z transportem materiałów. Na początku transportowaliśmy materiały zza Białorusi, potem wiadomo, nie można było już z tego korzystać, także po inne surowce sięgnęliśmy, także problemy z materiałami były, no również problemy z podwykonawcami, odpływ pracowników z Ukrainy, także no z wieloma problemami od początku tego roku się borykaliśmy. Planujemy ruch puścić na ciągu głównym w tym roku. Tak jak powiedziałem, w październiku kończymy roboty nawierzchniowe na ciągu głównym, pozostaje nam w miesiącu listopadzie pomalować trasę, pokończyć wszystkie roboty wykończeniowe, zgłosić całą drogę do użytkowania, no tak, aby w grudniu móc puścić ruch. Także trochę sprzyjającej pogody jeszcze w miesiącu listopadzie i powinno to wszystko się udać. Bardzo duża ciekawostka, rzeczywiście to był samolot typu Ił, był świetnie zachowany, to było w okolicach Szypliszk. Tam rzeczywiście ci miejscowi mówili, że tam ten samolot powinien się znaleźć. Rzeczywiście podczas wykonywania wymiany gruntów ten samolot, przepraszam, znaleźliśmy i w bardzo dobrym stanie go znaleźliśmy. Bardzo dobrze się w tych torfach zakonserwował, przekazaliśmy do muzeum, także no, bardzo fajne znalezisko.